Dzień dobry Państwu. Chciałem pokazać wyprzedaż, którą zorganizowało Sotheby's. Na tej wyprzedaży właściwie rzeczy, które nas interesują, było bardzo niewiele, ale wyniki są dosyć miarodajne do tego, o czym się mówi w branży, o tym, o, o czym się mówi na rynku i dlatego chciałem Wam to pokazać. Generalnie bardzo ograniczone wydarzenie, jeżeli chodzi o ilość obiektów oferowanych. No i obiekty biżuteryjne właściwie widzimy wszystkie w jednym miejscu. Już Wam pokażę pierścionek z diamentem. Bardzo, bardzo ładny kamień, chociaż mający swoje mankamenty. Słuchajcie, kamień w szlifie europejskim starym. Tutaj jest jakaś inskrypcja. Co jest na tej inskrypcji? tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć, czyli no potwierdza, że to jest, że to jest stary wyrób. Chociaż na inskrypcję nie ma co patrzeć, bo fałszerze bardzo często robią współczesne wyroby i opatrują je takimi inskrypcjami po to, żeby zmylić ewentualnych kolekcjonerów. Zobaczmy sobie, jak to jest opisane. Tutaj oczywiście późny dziewiętnasty wiek. Condition report. No i mamy tak, jeden dwadzieścia jeden karata, barwa H I i nie wiem dlaczego estimated clarity V S. No dobrze, i bardzo silna fluorescencja, która generalnie jest mankamentem. Barwa może też nie jest najfajniejsza, ale ta fluorescencja ją poprawia, to ewidentnie, bo to już silna fluorescencja przy takich lekko żółtych kamieniach po prostu kasuje, kasuje tą barwę żółtą, dlatego kamień wygląda lepiej niż by to wynikało z jego barwy. No i jak widzicie, ocena, znaczy estymacja była, górna granica estymacji to było tysiąc osiemset funtów, natomiast sprzedało się za cztery tysiące osiemset dwadzieścia sześć funtów. No i teraz tak, tysiąc osiemset funtów za kamień jeden dwa karata, no to jest jakoś bardzo mało. Wydaje mi się, to wychodziłoby ile? W okolicach dziesięciu tysięcy, no to jest, to jest mało. Takie kamienie, jednokaratowe kamienie o czystości S I, powiedzmy, można kupić na rynku za piętnaście tysięcy złotych już w oprawie, właśnie w takich pierścionkach, w soliterach. Więc i nawet o trochę lepszej czystości, bo taka czystość G, G H, znaczy nie czystość, tylko barwa, barwa G H i, i, i bez fluorescencji. Więc Ta wycena była tak zrobiona naprawdę bardzo, bardzo delikatnie i bardzo zachowawczo. No niemniej jednak rynek pokazał, że na, na to, co się mówi w branży, czyli że diamenty <clears throat> w starych szlifach nie, trac-, nie straciły na wartości. One po prostu dalej są sprzedawane tak, jakby, jakby nic się nie stało, jakby nie było tej, tej czterdziestoprocentowej zapaści na rynku diamentów. I jak widać, sprzedają się dobrze. No tutaj prawie trzykrotna, no może nie aż trzykrotna, nie no trzykrotna, prawie trzykrotna, trzykrotne przebicie tej, tej górnej granicy estymacji, no o tym świadczy, że właśnie na takie kamienie jest popyt. Ostatnio mówiłem Wam o tym, że na szkoleniu z wyceny biżuterii antycznej dealer diamentów właśnie mówił, że generalnie wszyscy stracili, wszyscy dealerzy diamentów szlifowanych są pod wodą, tak on, on to ujął, za wyjątkiem tych, którzy sprzedają kamienie w szlifach dawnych. No i on właśnie się do nich, do nich zalicza. On właśnie handluje takimi, takimi kamieniami. Przy czym im szlif starszy, tym wyższa cena, czyli na dobrą sprawę, jeżeli byśmy roz-, rozpatrywali różnicę w cenach pomiędzy Old European a Old Mine Cut, no to, no to Old Mine będzie drożej wyceniany przez rynek niż Old European. No a najtaniej nowoczesny szlif brylantowy to już, to już jest, to, to już mówiłem wcześniej. Dobra, zobaczmy następną rzecz. Następna jest para zegarków. To się dość dobrze sprzedało jak na zegarki. Tutaj specjalnie ktoś zrobił taki, to jest dość, dość ciekawy zabieg marketingowy i chyba dość skuteczny, że po prostu kieszonka by się nie sprzedała. Choćby, choćby nie wiem co, zobaczymy co tu za mechanizm, tu jeszcze niewiele widać na tych fotografiach. Nie wiem, czy tu jest cokolwiek wewnątrz tego zegarka, czy to jest tylko, tylko ta sekunda, to jest jedną komplikacją. Jeżeli tak, no to, no to słabiutko. I no jedynie może ta myśliwska koperta, no to jest jedyna taka rzecz, która no powiedzmy uatrakcyjnia odrobinę ten zegarek. No i o-, oczywiście obecność dewizki, chociaż nie wiem, czy to oryginalna dewizka, ona raczej z, dwu, z dwukolorowego materiału. W każdym bądź razie ciekawym, sprytnym zabiegiem było połączenie tych dwóch zegarków razem, no i czy naręcznego, na którego popyt podejrzewano, że będzie stosunkowo duży, no i, i kieszonkowego, który właściwie jest niesprzedawalny. Razem to się sprzedało też za, popatrzcie, jaka zbieżność cen, również za cztery tysiące osiemset dwadzieścia sześć, to znaczy, że Aha, to, to wynika z przebić, tak, z, przy, z przebić, że tak można było, tak można było, widocznie były te same ceny wywoławcze i, i była ta sama ilość, ilość licytacji, ta sama ilość ofert na licytacji, dlatego cztery tysiące osiemset dwadzieścia sześć, co dwu, ponad dwukrotnie, dwuipółkrotnie prawie przebija górną granicę estymacji. To jest dobry wynik jak na zegarki dzisiaj, patrząc na kryzys, który na tym rynku jest. No i pokażę Wam trzeci obiekt, Egret, Egret w stylu Kundan. Zobaczmy jeszcze, czy to jest Mea, tak, to jest Mea Kundan, czyli z tyłu ta intymna, nazwijmy to, część biżuterii, czyli to, co jest z tyłu, to, czyli to, co jest wyłącznie dla użytkownika, to jest zrobione piękną emalią, natomiast przód to jest to, co ma do, dodawać splendoru turbanowi. No i jak widać, no dość stare te, te szmaragdy, kiepskie, nawet bardzo dużo, dużo czarnych inkluzji, a mimo to sprzedało się to za bardzo wysoką cenę. Przy górnej granicy estymacji cztery tysiące funtów sprzedało się za dwanaście tysięcy siedemset. Nie wiem, co się dzieje z angielskim rynkiem biżuterii. Tam, tam generalnie ludzie bardzo inwestują w biżuterię. Oni w ogóle, przynajmniej jak ja rozmawiam z gemologami stamtąd, czy z ludźmi, którzy wyceniają biżuterię, to oni w ogóle nie rozumieją, jak można myśleć o kupowaniu złota inwestycyjnego. To, co, to, co w Polsce ludzie, nie wiem, się za, zafiksowali na jakieś takie głupie, głupie trwonienie możliwości właśnie na złocie inwestycyjnym. Oni tam wszyscy inwestują w biżuterię i no i jak widać, te inwestycje właśnie w takich czasach jak teraz przynoszą, przynoszą bardzo duże zyski. Ostatnio aukcja Bonham pokazała, że, że sky is the limit. Teraz na tej aukcji, jak widać, taką te, te dziewiętnastowieczne rzeczy, czy nawet zegarek, zegarki, które są stosunkowo mało atrakcyjne w dzisiejszych czasach, a sprzedały się niesamowicie dobrze. Nie wiem, nie wiem o czym to, o czym to może świadczyć. Czy kryzys się kończy, czy po prostu właśnie kryzys się zaczyna i ci, którzy widzą, że się zaczyna, usiłują pozbyć się gotówki i kupić rzeczy, które, które im przyniosą jakiś zysk w przyszłości. Wygląda na to, bardziej mi się wydaje, że to jest ta, ta druga opcja, bo póki co nie bardzo widać, żeby kryzys mógł się, mógł się kończyć. Zobaczmy jeszcze dalej, bo tu widziałem jakiś zegar. No właśnie, ale to jest straszna porażka. Zresztą, zresztą no te zegary się nie sprzedają dobrze. To jest, Taki naścienny, o takiej formie kominkowego zegara. Dalej roztruchan w formie, bardzo ładny zresztą, roztruchan w formie ananasa. Dość ładna ta sterczyna. Fotografie są tak zrobione, że przypadkiem sobie tego dokładnie nie oglądnąć. Może tutaj. Repusowane swego czasu to było bardzo, bardzo modne. Zobaczmy, jak to się sprzedało. No i tutaj raczej porażka. No poniżej dolnej granicy estymacji, to dużo poniżej dolnej granicy estymacji. Oczekiwano więcej, a się nie sprzedało. Środek osiemnastego, siedemnastego wieku. No właśnie, srebra nikt nie chce. Srebro chcą tylko i wyłącznie producenci paneli fotowoltaicznych i ewentualnie akumulatorów. Reszta jest niezainteresowana. Tu jeszcze mamy cukiernicę. Cukiernice, które na polskim rynku to osiągają jakieś po prostu gigantyczne ceny. Nie wiadomo, znaczy oferowane są gigantyczne ceny, a generalnie nikt tego nie kupuje, bo cały czas u sprzedawców widać te same cukiernice. No i tutaj jak widać też cena miała być gigantyczna, trzy do cztery tysiące funtów, sprzedało się za tysiąc, niecałe tysiąc czterysta funtów. Dobrze, że w ogóle się sprzedało. Jaka masa tej cukiernicy? sześćset szesnaście gram, gramów. Słuchajcie, no, no okej, no cena, cena niby dobra, nawet, nawet taka jak jest. Mniej więcej po, ponad dwukrotność, no prawie trzykrotność ceny srebra. No niby, niby i okej, natomiast oczekiwania jak, jak na to, że to jest osiemnasty wiek, no to, to naprawdę, to naprawdę poszło to dosyć słabo. Patrzmy sobie dalej, czy tu czegoś nie ma. To jest, to nie jest, to jest, nie jest nic. Patrzmy. Tutaj są. I to już jest koniec tej aukcji. Jak widzicie, bardzo drobna aukcja i poszło to dość, dość szybko, dość dobrze. Zastanawiające są dla mnie te fotografie. Chciałem Wam to pokazać. Tutaj ktoś, tak, ten chłopiec zaglądający przez dziurkę od klucza, to się sprzedało w miarę dobrze, za, chociaż tak poniżej dolnej estymacji. Estymacje były między pięć a siedem tysięcy funtów. Sprzedało się fotografia za trzy tysiące osiemset dziesięć funtów. Następny to już kompletna porażka. Tutaj jest ten To jest kosmonauta, tak? To jest kosmonauta, tak przynajmniej wynika z tej, z tej fotografii. Już nie będę tam wchodził na tą, żeby zobaczyć dokładnie. No ale tu popatrzcie, jakie były oczekiwania. Oczekiwania były tysiąc do tysiąca pięciuset funtów, a sprzedało się za dwieście pięćdziesiąt cztery. No to jest gigantyczna porażka, jak na w sumie historyczne zdjęcie. Kolejne królowa Elżbieta, no to już jest w ogóle jakiś dramat. cztery, czterdzieści tysięcy do sześćdziesięciu tysięcy funtów wyceniono zdjęcie królowej Elżbiety. Sprzedało się za pięć tysięcy siedemset piętnaście funtów. I tak cena gigantyczna, ale, ale kompletnie nie odpowiadała oczekiwaniom. Następne, <laughs> następna fotografia, jeszcze, jeszcze większy upadek. dziesięć do piętnastu tysięcy funtów estymacje, a komplet fotografii sprzedał się za dwieście pięćdziesiąt cztery funty. To chyba mówi, mówi wszystko o takim inwestowaniu. Łatwo jest, <laughs> łatwo jest przestrzelić, łatwo jest nie trafić w to, co, w to, co rzeczywiście będzie, będzie cenne. Dlatego, no, dla, <laughs> dlatego nie polecam tych, takich, takich inwestycji, bo to, bo to z reguły, z reguły kończy się źle. Ktoś chce wyprać jakąś kasę, no to ją pierze, a, a potem, a potem się okazuje, że ktoś następny chce to sprzedać, no i już nie bardzo jest, nie bardzo jest komu, nie bardzo jest jak, w jaki, w jaki sposób. Słuchajcie, dziękuję Wam za uwagę. W ciągu dnia oczywiście pojawią się jeszcze jakieś materiały drobne. Tymczasem dziękuję, do usłyszenia.